Oh, Canada, we stay on guard for thee.
Woodstock? Woodstock.
Woodstock, but his father, he said. The mother artisan.
Wyżej, wyżej aparat, wyżej aparat.
Wiesz, говоришь по-русски, по polsku mówisz? E, sprechen Deutsch, e, French, French, Italian, e, Zlatka.
Weź no.
Dawaj, come on.
You speak Russian? Polish?
E, fifteen languages.
fifty languages.
Yeah.
Yeah, right. Speak it.
Try me, try me.
Tell me, speak in five. Speak five.
Five? Po polsku mówicie.
Mówimy.
No kurde, chłopaki, to jesteśmy w domu.
Niemożliwe, najbliżej niego.
To jesteś no, od urodzenia.
Polak? <laughs>
Ja mam, o, a on nie Polak, ale, ale ty kurwa, Polak też.
What other language? What other language?
Po polsku mówię najlepiej, bo się urodziłem.
Jak masz na imię?
Po angielsku, bo jestem Kanadyjczykiem, yy, jako z wyboru, nie? W sensie obywatel. dwadzieścia trzy lata już tu mieszkam. Budowałem konstrukcję tutaj. To. Ja nie, nie, chodziłem po kontrach. E, Mój syn ma trzydzieści lat. Jestem dziadkiem!
<laughs>
<laughs>
Wow, man! <laughs> Życzę ci.
Jeszcze Polska nie zginęła! Nie, nie, to się tak robi. Nie, trzeba czapkę założyć.
Oh man, I can't.
Jeszcze Polska nie zginęła. Śpiewaj, ty śpiewaj. A ja gadam po polsku. Czy on jest Polakiem?
Guy comes along and kicks my fucking water over, eh?
Kto?
Excuse me, I speak English not well, but with accent, but do you, can you understand me?
Really, you son of a bitch, he is.
<laughs> Nieważne. Parlez-vous français? Vive la Légion!
Oui?
Napoleon! Mnie wątroba boli, bo jak kurde.
Madre de Dios, motherfucker!
Porco Dio, per favor! Porco Dio, amigo! Ja, ja mu kotra jeszcze dam, kurwa, ostatniego. <laughs>
<laughs> Nie, no najlepiej. <laughs> To może też damy kwadrat, co?
A, śpiewaj mi, kurwa.
<laughs> Nie, nie uwierzę.
Damy kwadra.
Thanks a lot, bud.
A my gadamy po polsku.
I think I'll, I'll go out and
Dawaj, dawaj mi kwadra, nie gra.
Tak, piątkę mu dałem, to, to dajcie mu, chłopaki.
get I'll go out and get a steak and lobster with that. that that's gonna that's that's gonna fucking do me. Thanks a lot, bro.
Przecież wypracujecie.
Sami ręce.
Czekajcie, bo powstanę.
Fucking eating the two, but you know, this is how this fucking country
Powstańcie, który dręczy głód.
<laughs>
takes can takes care of their uh, Canadian veterans, eh?
O kurczę, chłopy. Jak masz na imię?
Wojtek jestem.
Stanisław.
Staszek.
Eight hundred and five dollars a
<laughs>
Stasiu, ja Staszek.
month, man, for spending fucking uh,
Andrzej.
A, nasz kurwa, jak mój braciszek.
three quarters.
Dzwonimy, kurwa, a mnie z komóry.
Gdzie?
Bo ja mam e, tę, tą long distance kartę, nie? Brata mam Andrzeja. A jak on ma na imię? What is your fucking name?
O, śpiewaj, ty, ty mi ty śpiewaj. A my gadamy po polsku. A, enter hell. Ja się i tak boję, jak kurwa wczorajszego deszczu. Wiesz, jak jestem pomieszaniec? To ja z Lwowa, z Lwowa, z Lwowa. Wiesz, gdzie się wziąłem?
Nie wiem, w Lwowie, jak z Lwowa. W Polsce.
Chuja, bo Stalin nas przerzucił do Wrocławia. <laughs> Wrocławia jestem! Wrocławski chłopak. Wojtuś, piona, piona, kurwa, na Trójkącie Bermudzkim.
Gdzie z Wrocławia? Ale gdzie z Wrocławia?
Na Śródmieściu, pod katedrą, chrzczony, kurwa,
Na jakiej ulicy?
Nowowiejska.
Nowowiejska?
A jaka to jest ulica? Young Street? <laughs>
Tu jest ja, a tu jest siutek czy szutek. A ty mi kurwa graj, bo ci kurwa dołożę ostatniego grosza. Chuj pierdolę, ty ostatni grosz, daj mi.
Ostatni grosz.
Załóż się.
Ty mu daj.
Za ostatni.
Daj mu, daj mu.
No kurwa, gdzie ty masz tą skrzynkę?
No to spytaj go, gdzie ma kurde ten.
No i masz, daj, ty mi kurwa graj.
Ale to pięć centów mu dałeś.
No bo już więcej nie mam.
<laughs>
Słuchaj, ja pracowałem e, dwadzieścia lat. Przepraszam, że się dotykam, nie? Pedałem nie jestem. Mój syn ma trzydzieści lat i ma na imię Tomek. Tomuś, zrobi mnie kurwa dziadkiem. <laughs> Ale zrobi mnie w chuja też. Słuchaj, dwa lata temu niecałe zabili mi żonę na highway. Myśmy tu przyjechali w osiemdziesiątym dziewiątym. Mo-, moje, ale przez Niemcy zachodnie. Nürnberg! Sprechen Deutsch! Bo język wroga trzeba znać. A po rusku mówisz?
Nie umiem.
Język wroga trzeba znać.
Umiesz po rusku?
Очень хорошо. Не за то. Ну как ты?
E?
Ты родился по-русски, по-русски.
pięćdziesiąt języków?
Jaki jeszcze język?
По школе я знаю. No piętnaście, kurwa, no.
Dobra, <laughs> piętnaście.
Nie.
A, a mówisz po węgiersku?
No nie, angielski, polski, francuski.